Przechodzimy do podobieństw Podolskiego z Yamalem, więc tak trzeba gospodarować jego energią i jego siłami. Oczywiście nie można tutaj łatwego wniosku wyciągnąć. Dlaczego Widzew wygra z Górnikiem Zabrze? Ostatnio dwa razy pomyliłem się przed meczem z Motorem Lublin, przed meczem z Koroną Kielce, więc teraz według starego polskiego porzekadła do trzech razy sztuka, więc jestem przekonany, że teraz to się wydarzy i Widzew wygra z Górnikiem. A dlaczego? Trzy konkretne powody, odniesienie do tego, co było, odniesienie do tego, co jest. Krótko, dynamicznie zapraszam. Na pewno Tomaszowi Hajto spodoba się mój atrybut, czyli tablet. Jak młody trener, tablet, wszystko musi się zgadzać. Jaki jest plan na dziś? Jak sprawdził się poprzedni film? Co Podolski ma wspólnego z Yamalem? Trochę poddymię, więc możecie od razu podkręcić, że od czapy tutaj podałem przykład, a może jednak zasadny. I stałe fragmenty gry Górnika, bo stałe fragmenty gry w Ekstraklasie odgrywają mega ważną rolę. Myślę, że nie tylko w Ekstraklasie, dlatego to też wątek poruszymy. No i wracamy. Wracamy do tego, jak wyglądały punkty dyskusji o Górniku jesienią. To, co się zmieniło, na pewno to trener, czyli trener Urban. Ja przewidywałem, że to będzie postać, która będzie na lata w Górniku. Nawet żałowałem, że były spekulacje, że ma trafić do Widzewa. Żałowałem, że ma ten kontrakt z Górnikiem, natomiast dzisiaj już go nie ma. I to, co się zgadza z kolei, to postać Lukasa Podolskiego, a także Furukawa i te aspekty jego pojedynków 1 na 1. Pokazywałem strzały Podolskiego, jak to wyglądało i że bardzo dużo tych strzałów było z dystansu, a to są strzały Podolskiego z ostatniego meczu i jego piękny gol zaznaczony kreską. A to ze spotkania z Legią. Na 6 uderzeń 3 to strzały zza pola karnego, więc można uznać, że Podolski wciąż jest zawodnikiem najczęściej skupiającym się na uderzeniach poza szesnastki. To także pokazują liczby SofaScore. Podolski ma zdecydowanie najwięcej uderzeń z całego zespołu Górnika, co dobrze podkreśla swobodę, z jaką może funkcjonować. Jesienią także zwracałem uwagę na to, że Podolski bardzo często umie odnaleźć się w wolnej przestrzeni w bazie 2, a z tych przestrzeni, zwłaszcza przy fazach przejściowych, Podolski bywa bardzo skuteczny. Gra szybko, jego technika, jego fantastyczna lewa noga pozwala bardzo dobrze napędzić akcję, zagrać piłkę w tempo na centymetry, to robi różnicę. Tu właśnie przechodzimy do podobieństw Podolskiego z Yamalem. Trochę różni ich wiek, natomiast to, co ich łączy, to sposób wykorzystania tych obu panów. Yamal bardzo często rusza do pressingu w pierwszej linii, ale jeśli to zostanie ominięte, nie wraca za wszelką cenę za linię piłki. To pozwala Barcelonie na grę bezpośrednio do przodu po przejęciu piłki właśnie do Yamala, który ma mnóstwo czasu i przestrzeni. I często z Rafinią jest w stanie dojść do sytuacji po fazie przejściowej. Tutaj podobnie sprawa ma się z Podolskim, widać to na przykład w meczu z Motorem, gdzie pomimo tego, że Górnik broni się w polu karnym, Podolski nie wraca za wszelką cenę za linię piłki, zostaje, dzięki czemu podobnie jak Yamal ma mnóstwo miejsca w momencie fazy przejściowej. Całą akcję popycha umiejętnie do przodu i finalnie Górnik strzela gola na 4-0. Można powiedzieć, że wynika to z tego, że Podolskiemu się nie chce, natomiast wydaje się, że to wynika z tego, że po prostu trzeba zarządzać ekonomicznie siłami. To samo wydaje mi się, że może tyczyć się Lamina Yamala, który przede wszystkim, jakby jego największe atuty są, kiedy ma piłkę. Więc tak trzeba gospodarować jego energią i jego siłami, żeby on w odpowiednim momencie miał tą siłę, miał tą eksplozywność, był wypoczęty do tego, żeby zrobić tą akcję. To jest szalenie ciekawy wariant. Ciekaw jestem, czy się ze mną zgadzacie, czy trochę odfrunąłem. Nie ma problemu, jestem otwarty na krytykę. Jeśli chodzi o stałe fragmenty gry, Górnik często szuka rozegrania z dwoma zawodnikami przy chorągiewce, co szachuje nieco rywali w polu karnym pod kątem ustawienia. Muszą zakładać wariant z piłką dochodzącą i odchodzącą. Często robił tak Liverpool z Robertsonem i Trentem Alexanderem Arnoldem. Często też Górnik po stałych fragmentach gry szuka rozegrania na przedpole, skąd chce oddawać strzały z dystansu, jak na przykład Podolski z GKS-em Katowice. Nie inaczej było z Motorem, tu akurat nie Podolski, ale również uderzenie z dystansu i cała akcja zakończyła się golem. Górnik szuka także gry przez skrzydła, często dzięki przerzutom Podolskiego, wtedy skrzydłowi mogą wchodzić w pojedynek 1 na 1. Później często szukają cutbacków, czyli na przykład z GKS-em Katowice, kiedy Furukawa miał świetną okazję na zdobycie gola na początku meczu. Tutaj z kolei Janża zdobył przepięknego gola, trochę szczęśliwie ta piłka przeszła, natomiast gol fantastyczny. I ta postać jest warta uwagi pod kątem dynamiki na lewej stronie, bo bardzo często daje opcję gry na obieg, ale też potrafi dośrodkować z półprzestrzeni, potrafi oddać strzał. To między innymi te obiegi, nawet jeśli on nie otrzyma piłki, pozwalają skrzydłowemu z lewej strony złamać do środka i szukać strzału, czy jak w tej sytuacji do grania na piąty metr. Erik Janża to jest w ogóle zawodnik, któremu warto poświęcić kilka zdań, ponieważ jest to człowiek, który ma 8 asyst, czyli jest drugi w klasyfikacji za Kamilem Grosickim, który tych asyst ma 9. Jako lewy obrońca na pewno to jest fantastyczny atut. Mieć takiego lewego obrońcę, który włącza się, który ma inklinacje ofensywne, to naprawdę skarb dla tego lewo skrzydłowego. Na to z pewnością trzeba zwrócić uwagę. To, co jeszcze chciałem wyróżnić, to takie ciekawe statystyki dwie, które sobie wyróżniłem, czyli dwie statystyki na koniec. Aż się zszokowałem, że W najbliższym meczu spotkają się dwie drużyny, które najrzadziej faulują, bo Górnik to 259 fauli, a Widzew 299. Dla porównania Puszcza Niepołomice tych fauli zrobiła od Widzewa o 157 fauli więcej, to aż nieprawdopodobna liczba, a od Górnika, tu muszę trochę obliczyć, wytężyć umysł matematyczny, 141 i 50, 191, 197 fauli więcej Puszcza zrobiła od Górnika. Natomiast Górnik jest wyżej. Oczywiście nie można tutaj łatwego wniosku wyciągnąć, natomiast to, że te dwie drużyny faulują jak najmniej, jest szansa, że to będzie ten czas efektywnej gry będzie dłuższy. Po meczu z Koroną Kielce ciekawostka, 21 minut w drugiej połowie mieliśmy efektywnego czasu gry, bardzo dużo przerw, bardzo dużo czekania na wznowienia z autu, na wznowienia z rzutów rożnych. No to jest futbol, który ja jako bardzo duży pasjonat i optymistycznie patrzący na mecze człowiek, no po prostu no nie chciałbym takiej widzieć piłki nożnej, chciałbym widzieć grę. Chciałbym widzieć grę, po to włączam telewizor, po to chodzę na mecze, żeby widzieć, jak grają zawodnicy, a nie jak przebiegają z lewej strony do prawej 40 metrów na rzut z autu, jak czekamy na środkowego obrońca, który wchodzi w pole karne, rzucamy aut, po czym jest rzut rożny, po czym znowu zawodnik przebiega do rzutu rożnego. No i tak to właśnie wyglądało. Dlatego wydaje mi się, że z Górnikiem możemy być o to bardziej spokojni, że tej efektywnej gry będzie więcej. Jeśli chodzi o drugą ciekawą statystykę, strzały na mecz, już mówiłem o tym, że Podolski tych strzałów ma dużo, Górnik Zabrze jest czwarty w tej klasyfikacji, Widzew Łódź jest 16. I to jest ten deficyt z ostatniego meczu Widzewa. Zarzuty, które się pojawiają, to jeden strzał celny. Oczywiście zdarzają się samobuje i sytuacje kuriozalne, gdzie bez strzału na bramkę można zdobyć gola i wygrać mecz, natomiast generalnie jako zasada myślę, że strzelać warto. Także to warto byłoby poprawić. Natomiast jeszcze podsumowując na koniec, myślę, że Górnik wygrał z nami 2-0 w Łodzi, deklasując nas, mając bardzo duże posiadanie piłki. W ogóle Górnik jest drugim zespołem, jeśli chodzi o Ekstraklasę, mającym najwyższe posiadanie piłki. Chcą grać piłkę, chcą budować akcje, chcą się przy niej utrzymywać i z Widzewem tak naprawdę bardzo łatwo omijali pressing Widzewa. Wtedy to był Widzew Daniela Myśliwca, wtedy to był Widzew z innym ustawieniu, więc tego akurat bym nie porównywał. Natomiast Górnik wtedy nas, w moim odczuciu kibicowskim, nas skasował. To nie był mecz, w którym gdybyśmy my 10 meczów w tym konkretnym dniu rozegrali, wydaje mi się, że większość byśmy przegrali. Natomiast wierzę, że dzisiaj przy tym ustawieniu 1-4-1, 4-1 będziemy bardziej przygotowani do tego, żeby zatrzymywać to budowanie akcji, to otwieranie akcji. Złapiemy kilka przechwytów, wraca Szechu i to wierzę, że spowoduje, że zwyciężymy. A nawet jak nie, to pamiętajmy, że Zmiany czekają tuż, tuż i tak naprawdę można oglądać ten mecz. Ja tak polecam oglądać ten mecz z takim win-win, czyli jeśli nie wygramy, to mogę się nastawiać pozytywnie ze względu na to, że niedługo będą najprawdopodobniej transfery, pozytywne zmiany dla klubu. Jeśli wygramy, to super, bo te pozytywne zmiany będą, a przy okazji wygramy, zobaczymy, będziemy mogli przeżyć trochę fajnych, pozytywnych emocji. Do tego też zachęcam, jestem ciekaw, jak typujecie wynik, czy zgadzacie się z tematami, czy nie. Jedne i drugie komentarze mile widziane. Dziękuję, pozdrawiam.